Witajcie, dziś pokażę Wam, jak szybciutko można włączyć usługę hibernacji w systemie Windows, począwszy od systemu Windows X P przez Vista siedem po Windows w wersji osiem. Aby włączyć lub wyłączyć usługę hibernacji, musimy przejść do menu Start, wpisać C M D w polu uruchom, uruchomić linię poleceń jako administrator, klikając prawym przyciskiem i wybierając odpowiednią opcję, potwierdzamy i mamy linię poleceń w trybie administratora. Ja w tym momencie mam włączoną hibernację w swoim systemie i mam jedynie siedemnaście i sześć dziesiątych gigabajta wolnego miejsca. Wyłączę teraz hibernację, powiedzmy, że nie chcę jej używać i chcę odzyskać troszkę wolnego miejsca. Wpisuję power C F G myślnik H od hibernacji i spacja off. Hibernacja została wyłączona, co też widać po ilości zwolnionego miejsca na dysku. Ponownie powiedzmy, że chcę używać usługi hibernacji. Wpisuję power C F G ukośnik H no i analogicznie wartość on, aby włączyć usługę. W tym momencie plik hiber sys utworzył się na dysku C, jest on ukryty, jest to plik systemowy i ja mogę korzystać już z usługi hibernacji, czyli po zamknięciu, załóżmy, klapki laptopa lub wciśnięciu odpowiedniego przycisku, system zapisuje się w takim stanie, w jakim aktualnie się znajduje, czyli uruchomione programy, uruchomione pliki, niezapisane pliki. Wszystko to będzie odtworzone, zapisane na dysku. Mam nadzieję, że ta prosta funkcja przypadła Wam do gustu. Życzę powodzenia i do usłyszenia.